W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zmienić swoje zdjęcie profilowe w WhatsApp. Zanim zaczniemy, jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a, po obejrzeniu filmu zajrzyj do opisu. Teraz, gdy jesteś już w WhatsAppie, musisz przejść na dół po prawej stronie, gdzie znajduje się opcja Ustawienia z ikoną koła zębatego, jeśli używasz iPhone'a. W przypadku Androida zobaczysz trzy kropki w prawym górnym rogu, kliknij w nie, a następnie wybierz Ustawienia. Naciskamy tę opcję i jak widzisz, na samej górze pojawia się Twoje imię i zdjęcie profilowe. Naciśnij na nie. Teraz wystarczy dotknąć swojego zdjęcia profilowego, pojawi się napis Edytuj. Kliknij w niego, a następnie w prawym górnym rogu ponownie wybierz Edytuj. W tym miejscu masz kilka opcji. Możesz użyć awatara, zrobić nowe zdjęcie, wybrać zdjęcie z galerii lub usunąć obecne. Aby zmienić zdjęcie na takie z galerii, wybierz opcję Wybierz z galerii. Teraz po prostu zaznacz zdjęcie, które chcesz ustawić, na przykład to tutaj. Następnie pojawi się okrąg, w którym musisz ustawić część zdjęcia, którą chcesz użyć. Możesz je powiększać lub pomniejszać, a gdy już wszystko ustawisz, naciśnij przycisk w prawym dolnym rogu Wybierz. To wszystko. Jeśli chcesz codziennie odkrywać ukryte funkcje swojego iPhone'a w prostych krokach, całkowicie za darmo, znajdziesz link do tego w opisie.